Cześć! W tym filmiku pokażę, jak oznakować poprawnie moment w zadaniu ze zginania ukośnego. Warto się tego nauczyć, ponieważ profesorowie przywiązują do tego bardzo dużo uwagi na egzaminie. Z góry zakładam, że potrafisz rozwiązywać proste belki statycznie wyznaczalne. Jeżeli sprawia Ci to trudności, proszę powtórz materiał z mechaniki ogólnej. Na wytrzymałości materiałów posługujemy się kartezjańskim prawoskrętnym układem współrzędnych. Jeżeli nie rozumiesz reguły śruby prawoskrętnej, weź do ręki śrubokręt i spróbuj kręcić albo wykręcić jakąś śrubkę. Kręcąc zgodnie ze wskazówkami zegara wkręcasz śrubkę, kręcąc przeciwnie do wskazówek zegara wykręcasz śrubkę. Kierunek osi Z wyznaczamy poprzez kręcenie osią X w kierunku osi Y. Czyli na przykład w tym przypadku oś Z będzie skierowana w naszą stronę, tak jakby wychodziła z kartki, ponieważ kręcimy osią X w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara. Teraz mamy takie zadanie do rozwiązania. Belka jest obciążona siłami skupionymi. Pozwoliłem sobie już narysować wykres momentów zginających, ponieważ takie rzeczy powinniście wiedzieć z mechaniki ogólnej. Teraz przechodzimy do sedna. Przekrój belki jest prostokątny. Musimy określić kierunek osi X. W tym przypadku można łatwo zauważyć, że oś X będzie wchodzić w kartkę. Jeśli tego nie widzisz, spróbuj sobie obrócić w myślach układ współrzędnych. Wektor normalny płaszczyzny zawsze wychodzi z kartki. Skoro oś X wchodzi w kartkę, a wektor normalny wychodzi z kartki, to znaczy, że przekrój jest o normalnej zewnętrznej ujemnej, ponieważ zwrot wektora normalnej jest sprzeczny ze zwrotem osi X. Czyli jeżeli oś X wychodziłaby z kartki, to wtedy przekrój byłby o normalnej zewnętrznej dodatniej. W naszym przypadku jednak przekrój jest o normalnej zewnętrznej ujemnej. Rozważmy sobie jakiś przekrój blisko podpory belki. Jak widać tutaj dolne włókna są rozciągane, to znaczy, że moment jest prawoskrętny, czyli jest zgodny z kierunkiem wskazówek zegara. Skoro moment jest prawoskrętny, to znaczy, że jego wektor wchodzi w kartkę, podczas gdy zwrot osi Y wychodzi z kartki. Zaznaczmy wektor momentu na przekroju. Wektor momentu jest o przeciwnym zwrocie do zwrotu osi Y. Teraz najważniejsze. Można określić znak momentu. Skoro wektor momentu jest przeciwny do osi Y, a przekrój jest o normalnej zewnętrznej ujemnej, to znaczy, że moment jest dodatni. Analogicznie postąpimy w przypadku MZ. Moment jest prawoskrętny, jeżeli zaznaczymy go na przekroju, to będzie on zgodny z osią Z, to znaczy, że moment będzie ujemny, ponieważ przekrój jest o normalnej zewnętrznej ujemnej. Podsumowując, w przekrojach o normalnej zewnętrznej ujemnej wektory momentów przeciwne do osi przekroju są dodatnie, a zgodne z osią przekroju są ujemne.
Oczywiście w przekrojach o normalnej zewnętrznej dodatniej będzie odwrotnie. Mam nadzieję, że w ten sposób wyjaśniłem zagadnienie znakowania momentów w belkach zginanych ukośnie.